Witamy w kiczowych wiadomościach. Dzisiaj oj grubiutko. Pierwsze afery wyjazdu brusowego. Rozpoczął się. Azdus zatrzymany w pociągu przez policję, straż pożarną i C B S. Problemy Brusika z kaską na wyjeździe, powrót ekipy łowców duchów, obrzędy Zozo na Witoldzie Guciu Tacikiewiczu i ostre słowa o diabolicznym box stopie, bla bla bla. Zaczynamy, nie ma czasu. Ale najpierw to są tu rozdziały, bo były trzy tysiące lajków pod poprzednim odcinkiem. Jak chcecie w kolejnym, to dawaj lajka Twittera. Szybkie newsy. Robok zabił Bagetsona Michaela.
Wypierdaj. No jebany robok, kurwa!
Straszna bida w Bungee. Chłopaki przestali promować skrzynki, myśląc, że dadzą radę utrzymać się własną ciężką pracą. Niestety szybko dostali reality checka.
Pani za dwa złote!
Ej, a może zrobimy
Pani za dwa złote, w zamian cipkę wyliżę!
Że zostaliśmy żulami i będziemy chodzić tak, tak żule, chlać wódkę.
Ale kurwa spada.
Przykładem jednak świeci mister Kuniold, który poszedł na pół etatu odkurzać sklep Nike'a na Złotych Tarasach.
Skurwa mać.
Zielona karteczka dla Kunia, a Mergano dalej żebra o donaty.
You know, pump it up. A co ty tam wziąłeś?
Kurwa mordo, dziękuję ci! Kurwa, zawsze byłeś ze mną! Jak te kurwy! Jeb kurwy, co się odwróciły! Jebać ich!
Przywódca Kongo T V. Zadymiarz Meduska zaprasza mamuta na Kongo. Gwarantuje, że Kamil znajdzie kobitkę z jego pomocą w trymiga.
Weźcie tego mamona do Kongo T V zaproście, k***a, ja mu pokażę. Ja mu znajdę dupę k***a, w dwa dni.
Czy oferta na wspólne Kongo zostanie odrzucona? Tego nie wiemy. Tarapaty Brusika. Bruce wydał wszystkie oszczędności na swój projekt, ale z racji, że zazwyczaj ma mało widzów na Kiku, to platforma ucina zarobki, ustawiając limity, tak by dopasować je do twórcy. Brusik po pierwszym dniu projektu usłyszał niepocieszające informacje.
Ale jak coś, to jutro i pojutrze musimy przystopować mocno, nie?
Czym?
Z wydatkami, nie? No dzisiaj siedem ka poszło.
A co, co myślisz? Ale zrobisz pięćdziesiąt koła dzisiaj.
Co?
pięćdziesiąt koła.
Ale ja nie mam na koncie. Ja, co mam od was pożyczać pieniądze? No jak to P R-owo wyjdzie?
Ale nie mów o tym głośno, no pogadajmy off kamerę, jest wideo stary.
Many hours later.
O nie, obstawiajcie ile jest.
Dobra, chłopaki.
No mów po prostu, Renata.
Ja obstawiam sześć tysięcy pięćset dolarów.
Ja obstawiam tysiąc sto.
tysiąc sto dolarów.
No.
Ile, ile wyszło?
Jest czterysta dolarów.
No to git.
Ile?
czterysta.
Bruce właśnie nie żyje jak coś.
Jutro u Suchara na kanale, przenosimy stream.
Reakcja mówi sama za siebie, ale do wątku wyjazdu wrócimy potem, gdyż będzie miał on swój własny segment. Redakcja, próbując bardziej zagłębiać się w Kika, odkryła hit sprzed tygodnia. Szczere gratulacje dla Rewo. Proszę Państwa, szeryf internetu zamiast omawiać dramy, na swoim Kiku postanowił pograć w giereczkę fabularną i pobił rekord Polski. Speedrun gry Detroit Become Human. Szeryf ukończył grę serio błyskawicznie. Takiego przypadku specjalnego jeszcze nie było. Zajebał Markusa.
I mamy bohatera i G G, rozjebane.
Klarą dał się złapać na granicy i ją rozstrzelali.
Kocham cię, Kara.
A Conorem wypiął dupę na Hanka i zdradził go. A Conor też zaliczył zgona.
Jebut. No dawaj.
Dosłownie najgorszy możliwy ending. Trzeba mieć talent, żeby tak spierdolić gierkę, w którą jedynie klikasz myszkiem, co ma mówić postać. Chłopie, nie bierz się za gierki, bo to, co odwaliłeś, to jakaś herezja. Żółta karteczka. I mamy niepodważalny dowód na socjopatyzm szeryfów.
W końcu znów zobaczę syna.
No, więc optymistyczne zakończenie.
Bungee coraz bardziej zżywa się z ekipą Post-Xi. Box, początkowo uważany za rywala, jest coraz częściej częścią streamów chłopaków i na odwrót. Ostatnio grali razem w tiry i dyskutowali na wiele tematów, wspominali też stare czasy. Nie wszyscy jednak dali się złapać na chytry haczyk Merghana. To wszystko złowieszczy plan. A Bandura to agent specjalny, który chce zastąpić opaśnika i wygryźć jego pozycję. Łowcy duchów z ekipy tłustej maszyny wiedzą, że Bandura ino się pasie i pasie, i żre i brzuchol rośnie, pęcznieje i znowu pasza i znowu brzuchol. Nie jest to przypadek, to zamach na opaśnika. Dlatego przeprowadzić trzeba było egzorcyzmy, by uratować biednego malućkiego aniołka, który wpadł w sidła Merghana.
Słuchajcie naszej woli! I powtarzajmy wszyscy razem jednym głosem.
W tym obrzędzie my, obecni tu uczestnicy, składamy Ci w ofierze całe bungee, które i tak zaprzedały duszę diabłu, podpierdalając nam pomysł z kamperami, szczególnie opaśnika Bandury, który próbuje zająć miejsce Baranka Bożego, jedynego prawdziwego opaśnika Japczanka. Box, stop, baczność kurwa, co jest?
Zostaw Japczana, Bungee!
Ej, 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 ej!
Wygłupy wygłupami, ale duchy serio były aktywne tamtejszej nocy.
Jeżeli jakiś byt jest z nami, przemów teraz!
On się, on był przewrócony.
Pokazuj tego. O kur... tu leży.
Andrzej Widera. O kur... O kur... Ej.
O kur...
To jakiś...
Ty, to jest... To jest Pokerson!
Ej, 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 nie, cześć, co?
Nie,
Ej, cześć, to jest kurwa ustawione, czy o co chodzi?
Nie. Nie, to jest Pokerson!
Dobra.
Pioruny, mega silny deszcz. Zozo bronił się z całej siły, ale chłopacy i tak dali radę przeprowadzić rytuał na Witoldzie Guciu Tacikiewiczu.
Zozo, Zozo, Zozo! Pan duchów i przewodnik mroków. Zwracam się do ciebie w sprawie duszy, która została przez ciebie pochwycona. Duszy Gucia. Niechaj te słowa będą dla ciebie wyraźne i godne wysłuchania. Przyzywam cię! Nie z braku szacunku, lecz z głębokim zrozumieniem twej siły. Dusza Gucia błąka się rozdarta między światami. Światło dawnych strażników cienia, zrodzone w ogniu prawdziwego imienia, rozkaż duszy tej powrócić do światła, a twe więzy w popiół niech obróci siła.
Spalmy go.
Na tych szczurzych szczątkach. Zozo, wyrzekam się twego wpływu! Zozo, rozkazuję ci opuścić to ciało! Na mocy dawnych zaklęć i pierwotnego prawa! Odejdź!
Czy taki rytuał pomoże wypędzić Zozo, czy może tylko zwrócił jeszcze większą uwagę na Witka? Chyba Guciu będzie musiał znowu bulić grube dolary na medium. Coraz więcej osób dla żartu zwraca się do bytu w intencji Gucia. No i coraz więcej osób żyje też wyjazdem Aleksandra Kardasiowa. Projekt morski trwa w najlepsze. Widzów utrzymuje się ponad dwadzieścia koła, choć zarobki są niskie, co było w szybkich newsach. Ale no cyferki są, bo nie dość, że duży kolab, to wyjeździk. Dostał całkiem niezłe promo przed rozpoczęciem. Nie dość, że dzień przed wyjazdem Sucharita miał własnego Airela i z chłopakami robił wciula Bruce'a, że ten ma im płacić za atrakcję.
Wezmę, wezmę na niego fakturę za, za przejazdy. Bo to nie ma co, no.
Okej.
I ten wychodził z siebie, co oczywiście tylko promowało ten wyjazd.
Jak fakturę kurwa na mój N I P? No ja pierdolę, no.
Na gokartach, na, na, na streamie, na kanale Suchara, nie na moim, na jego kanale, tak? Yy, nawet mnie tam nie ma i mam za, za, zapłacić za jakieś jebane gokarty, na których mnie nawet kurwa nie ma, no co to, no ja pierdolę.
No to powiedz, że zapłacisz, jak podzieli na wszystkich czterech to, co zarobią z tego streama z gokart.
I niech sobie z tego odciągnie.
O! Dobra, dobra. Ja się...
To skoro to podpinają pod projekt, to niech tak zrobią.
Dobra. Dobra, no to, to tak.
Niech płaci swojej części tej jednej czwartej, bo ich jest y, trzech, tak?
No ich jest trzech, no to ja biorę dwadzieścia pięć procent.
No to dzielą, dzielą zarobek ze streama z go-kartów na cztery i biorą swojej części za go-karty. Tyle.
Dobra. Dobra, pa kochani, wracam. Streamować.
Powodzenia, pozdrów czat.
Pa, kocham cię, pozdrowię. No, pa.
No, pa.
Dobra, Suchar daje dwadzieścia pięć procent z dzisiejszego streama. I ja mogę opłacić tego karty i jest...
Prawdziwe promo wydarzyło się dzięki Azdusowi, który jechał do Brusa pociągiem i został spacyfikowany paralizatorem i zwinięty przez pały, cztery godziny przesłuchiwany, bo trole zadzwonili do polskich kolei państwowych, iż streamer rzekomo jest fanatykiem z bombą. Wrzał cały Twitter. Ostatecznie Azdus dotarł i opowiadał, jak to było.
Mm, nie, a właśnie za bilet mi nie oddali nawet y, pociągowy, bo w sumie wysiadłem z pociągu i nie mogłem dalej jechać.
Netrodal widzowie do przodu.
A jak ty dotarłeś do Piły? Czemu
E, do Piły? E, policja mnie odwiozła na pociąg koło czwartej i mnie odebrała Renata.
Tak, taksówkę dostał.
Ty, ja taką ochronę dostałem, stary, serio, oni tam normalnie w pewnym momencie przychodzi komendant i mówi tak: rozkujcie go, czemu on jest jeszcze w kajdankach, kawy, herbaty? I mówi tak, i tak, pod, i po, słuchaj, po czym dodaję, to nie żart jak coś. Ja taki w tych kajdankach cztery godziny siedzę. Nie, bardzo, bardzo spoko się, właśnie nie, ale bardzo w porządku się okazali.
Komendant może miał na imię Kamil?
Nie, ale już kur... wiedzieli się wszystkiego o streamach, nawet spisywali niki czatu z widzów. Jak ktoś napisał, że bomba albo coś.
Chłopaki dostali też info zza kulis, jak osoba, która chciała zaszkodzić projektowi Brusika, może mieć teraz przesrane.
Dostałem info od ziomka, który pracuje w P K P, Że prawdopodobnie ta cała akcja z Azdusem to jest koszt dla P K P wynoszący od dwustu pięćdziesięciu tysięcy do miliona złotych.
no. O kur...
No ja tak strzelałem pół miliona.
Więc, że P K P jest podobno wewnętrznie bardzo wkurwione i że będą jakby ścigali. Bo to jest kurwa, że straty są dla nich, bo cała linia, bo tam jest jednotorowa linia do Piły, została totalnie zablokowana.
Mamy, mamy tutaj, mamy tu gwiazdę.
I musieli wszystkim ludziom zwracać koszt za bilety.
To prawda i nawet dam przeciek, że zgło- zgłosicielowi potknęła się noga i niepotrzebnie się chwalił tym w internecie.
A sam wyjazd na razie jest git kontentowo. Jest dużo atrakcji.
O, brawo! Brawo!
O dziwo jest fajna atmosferka i fajne klipki.
Ty jesteś trochę rudy, Arkłem.
A ty jesteś troszkę gruby.
Tak. To, ale to, ale...
Ale jak to może być tu miło? Przecież Aliek utopił pieniądze. Otóż nie. Suchar dzięki kontaktowi z Kikiem zgłosił się do Kika i pracownicy zdjęli ograniczenia z jego konta i ekipa morska dostanie dopłatę.
Kik dopłaci no. na twoje konto Stripe no. za wczorajszego streama no. dwa dwadzieścia osiem tysięcy złotych.
Ja pierdolę.
Ale jednak pojadę do Dominikany.
Uwaga, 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 uwaga.
Dziś dopiero trwa dzień drugi projektu. W jutrzejszym reportażu zapewne go opiszemy.
O!
Ja!
Tak to, proszę Państwa, chodzą plotki, iż Lala Style organizuje turniej speedrunów na czterdziestu streamerów. No i Paris, który ostatnio gra ino w gierki, zapowiada nowość. Vlogi.
DaVinci Resolve, tu mi chłopaki polecili do montażu filmów, kur... vlogerem w dupę jebanym, no. Będą kur... ja. Nie rzucam słów na wiatr.
Ponoć nie wystawia słów na wiatr, fajnie będzie obejrzeć vlog papcia gdzieś tam do obiadku.
Czy jestem introwertykiem? Kurczę, nagrywam siebie jak sram i wrzucam to do sieci. Chyba nie. <laughs> Chyba nie.
No i Mergano wyszedł już z bidy i nawyzywał go streamer o niku Masle.
Daj ci oglądaj bandurę, kurwa. Twe. Dalej się oglądaj Merganiego, który się wziął z m*** Afryki, kurwa.
I Zeus, topka Olimpu streamerskiego, cisnął pierunem.
Widziałeś, co Masle pierdolił? Yy, no, widziałem, widziałem, co Masle pierdolił. Także co mogę powiedzieć o, o tym? Nie bierzcie narkotyków. No i jeszcze od Masle mogę powiedzieć jedynie... Czekajcie. O.
Ogólnie to ten, straciłem wszystkie, wszystkie współprace.
Co?
No. Straciłem wszystkie współprace, jakie są. Wyjebali mnie z agencji.
O ku...
No.
Także szkoda, no.
To znak, by z bungee nie zadzierać. Boże, zmiłuj się nad opaśnikiem. Dzięki za Donoina Raesa.